Siemanko, witam na moim kanale, a w tym odcinku pokażę wam trzy teorie spiskowe dotyczące Delilah z gry Firewatch. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, jak tak, to wiadomo, możecie zostawić łapkę w górę, jakiś komentarz, co o tym sądzicie. Oczywiście faktów, faktów, no nie wiem, takich teorii, że tak powiem, jest oczywiście o wiele więcej, jeśli chodzi o Delilah i to, że wiedziała o wszystkim i to, co działo się, było zaplanowane, współpracowała z Nedem i tak dalej. Pierwszym takim powodem do rozmyśleń na ten temat, że Delilah miała coś wspólnego z Nedem, jest sam fakt tego, że kiedy spotykamy nieznajomą postać, która z oddali nas obserwuje, próbuje ona jakoś odbiec od tematu, mówiąc, że to normalne, że czasem ktoś tam ginie i czasem można kogoś spotkać, choć wydaje mi się, że jest to raczej mało prawdopodobne, a sama postać posturą przypomina Neda, także według mnie jest to Ned, tylko po prostu próbuje go kryć. Ale dobra, jeśli to wam nie wystarczy, lecimy do następnego. Kolejnym moim argumentem, który według mnie potwierdza teorię spiskową, jest to, że kiedy podchodzimy do tej tak zwanej, nie wiem, krótkofalówki, jest na niej napisane stacja Wapiti. Co dziwne, kiedy pytamy o nią Delilah, ona w pierwszej chwili w ogóle nie wie, o co chodzi, a to przecież dziwne, sama podkreśla, że hello, pracuję tutaj trzynaście lat, czy tam dziesięć, chyba trzynaście, jak dobrze pamiętam. I co, nie wie, nic jej nazwa Wapiti Station jej nic nie mówi? No come on. Dopiero później coś tam kojarzy, że to może być jakaś tam miejscowość, ale to w ogóle dziwne, dziwne zachowanie, jakby w ogóle próbowała zmylić trop. Więc to jest dla mnie powód numer dwa. Oczywiście tu sobie pozwoliłem użyć fragmentu filmu Isamu, mam nadzieję, że się nie obrazisz, pozdrawiam cię. I lecimy do ostatniego, według mnie najbardziej przekonującego argumentu. I według mnie ten moment jest strasznie przełomowy, ponieważ na początku myślałem, że to jakiś błąd gry, gdzie dwa dialogi nałożyły się na siebie, ale po chwili zorientowałem się, że Delilah rozmawia z kimś innym, poza tym jest opcja słuchaj albo coś przerwij rozmowę. I wydaje mi się, że rozmawia właśnie z Nedem, mówiąc on o niczym nie wie, czyli kto? No pewnie ja o niczym nie wiem. A do kogo mogła to powiedzieć? Co, do strażnika jakiegoś innego? No bez sensu, nie oszukujmy się, to nie miałoby najmniejszego sensu, gdyby takie coś mówiła do kogoś innego. Więc wydaje mi się, że ten moment przesądził o tym jakby, że Delilah z nim współpracowała, wiedziała o wszystkim, wiedziała o śmierci syna i po prostu pozwoliła się ukryć na szlaku Nedowi. I tu zostawiam wam fragment filmu, niestety jest on po angielsku, ale wydaje mi się, że każdy zrozumie, a jak nie, no to przecież może poprosić kogoś o przetłumaczenie.
A teraz dla tych, którzy zostali i oglądali odcinek do końca, taka dodatkowa moja teoria, jeśli chodzi o samo zakończenie gry. E, mamy możliwość spotkania się z nią, znaczy jest taka opcja w dialogach, że żeby na nas poczekała i żebyśmy razem odlecieli. Oczywiście ona nam powie, że oczywiście tak, no na początek tam będzie się trochę sprzeciwiać, ale dobra, poczeka. Kiedy do, docieramy na miejsce, po prostu rozczarujemy się, tak? Ja się trochę rozczarowałem, bo myślałem, że o, fajnie się spotkamy, ale według mnie to tym bardziej podkreśla tą całą teorię, ponieważ po tym jak nas oszukiwała, nie mogła nam spojrzeć w twarz i po prostu uznała, że jeśli nigdy się nie zobaczymy, tak będzie lepiej, bo głupio było chyba by jej się przyznać do tego, że cały czas nas oszukiwała, a my byśmy już jej nigdy nie zaufali, także to jest taka moja wewnętrzna teoria. Wasze teorie możecie pisać tutaj niżej w komentarzach. Oczywiście nie są to do końca wszystkie teorie spiskowe, bo jest ich jeszcze parę, które ostatnio widziałem, więc także podlinkuję wam również tutaj film, w którym się mniej więcej wzorowałem. Oczywiście nie ma tam wszystkich tych tutaj elementów, które zawarłem, ale jest też dużo innych, także polecam obejrzeć. I co? Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jak tak, to wiadomo, możecie zostawić łapkę w górę, komentarz, w którym napiszecie, co o tym wszystkim sądzicie, czy może jednak się mylę, cała ta teoria jest zmyślona. I co? Do następnego, cześć!